Austriacy zwycięzcami FIS Team Tour. Polacy zakończyli tę rywalizację ostatecznie na czwartym miejscu. Dzisiaj w ostatnim konkursie tego turnieju w drużynówce na skoczni Mamuciej w Oberstdorfie zajęli szóste miejsce. No chciałoby się, by te skoki, zwłaszcza Piotra Żyły i Stefana Huli, tak dobre dla nich w drugiej serii były też w otwarciu tych zawodów. Niestety tak się nie stało i dopiero szóste miejsce Polaków. No nie udało się.
Tak, z tym, że tutaj rozmawialiśmy przez chwilę, że żeby te skoki były takie jak w drugiej serii, to też by nam nie dało tego drugiego miejsca. Po prostu dzisiaj konkurenci skakali dużo, dużo lepiej.
Poziom tego konkursu naprawdę bardzo wysoki, tak jak wspomniał Rafał Kot. Inni byli lepsi, inni skakali po prostu bardzo, bardzo dobrze, szybowali.
A my wspomnimy o tym, że jak już szukamy dobrych stron tego konkursu, no tak, byłby Adam i skoki były rewelacyjne.
Zwycięzcą indywidualnym jest Adam Małysz.
Świetnie też skakał Thomas Morgenstern, któremu ten konkurs indywidualny się nie udał. Natomiast no, o formę Adama, o kolano Adama możemy być już spokojni.
To porównanie skoków Adama Małysza dzisiaj w tej indywidualnej rywalizacji po podliczeniu punktów pierwszego z Thomasem Morgensternem. Zresztą Morgenstern znalazł się na drugim miejscu ex aequo z Matim Hautamäkim. Obaj panowie zgromadzili łącznie 409,8 punktu. Adam Małysz 411,2. To jest ta przewaga indywidualna Adama Małysza nad pozostałą dwójką z podium indywidualnego, jeśli byśmy tak to rozpatrywali, tego konkursu. Niepokoimy się o Mistrzostwa Świata w kontekście drużynowej rywalizacji, czy...
Ja myślę, że takie jednorazowe zawody też nie mogą zaburzyć jakiejś tam koncepcji trenera. Myślę, że Łukasz to powinien na spokojnie wszystko rozważyć. Mamy teraz parę dni wolnego, potem jest następny mamut, ten nowy, którego nikt nie zna, Vikersund, gdzie można skakać podobno i bezpiecznie 250 metrów.
W środę pierwszy skok ma tam zostać ujawniony.
Zabierze tam podobno jeszcze dwóch nowych zawodników do testowania. Myślę, że do 2 dni poda skład i zobaczymy, co będzie dalej.
Jak zamknął się ten etap niemiecki, który nam dał niesamowicie dużo optymizmu. I rzeczywiście, tak jak mówi Rafał, tym, co się stało dzisiaj w środku w tych dwóch grupach, gdzie mamy przeciętnych zawodników, absolutnie nie powinno wywoływać nerwowości, a patrząc na to, jak Łukasz Kruczek wytrzymał presję podczas tych naprawdę nerwowych dni po turnieju czterech skoczni, zwróćmy uwagę, że on praktycznie wymienił no, swoją kadrę w 3/4, tak? Bo no nie no, Stefan Hula powiedzmy, że był tym zawodnikiem, który cały czas z Kamilem Stochem jest punktem oparcia.
Był, jest, tak.
Natomiast tu się ciągle zmienia. Jakbyśmy wspomnieli, kogo Łukasz zabrał na zawody otwarcia, a kto dzisiaj skacze, jest kandydatem do OSO, no to zrozumiemy, co się stało. Natomiast to, że Adam jest mocny, to, że Kamil dzisiaj no, ze średnimi warunkami Jest tam, zdaje się, 16 w tej indywidualnej klasyfikacji,
Jest na 16 miejscu.
Nie, to ja myślę, że
ale wyjątkowo miał niesprzyjające warunki w drugim skoku i tu też nie ma powodów do niepokoju. Widać, że się niedobrze czuł po prostu na tej skoczni. Miał najniższą prędkość najazdową w swojej grupie, a to też jest jakiś wyznacznik tego, czy jedziesz z pewną głową, czy nie, więc moim zdaniem wszystko jest dobrze, a poza tym to jest taki dzień, że chyba każdy jednak myślami gdzieś tam krąży wokół tego włoskiego szpitala i te skoki na dobrą sprawę skróciły nam czas czekania na komunikat, to jest najważniejsze.
Tak, ten komunikat miał być o godzinie 14 odnośnie stanu zdrowia Roberta Kubicy, oficjalny komunikat szpitala. Na razie takowy się nie pojawił. Są wypowiedzi cytowane jednego z lekarzy, którzy zajmują się Robertem Kubicą i jest mowa o złamaniu nogi. W kilku miejscach jest mowa o zmiażdżeniu ręki i lekarze mówią, zapytaniu o ewentualną amputację tej ręki. Sztab medyczny nie podjął jeszcze żadnej decyzji w tej kwestii. Takich decyzji nie podejmuje się w ciągu sekundy. Nie potwierdzam ani też nie zaprzeczam, że będziemy zmuszeni do tego kroku. Polak jest operowany, by zatrzymać wewnętrzny krwotok. To też jedno z doniesień agencyjnych. Zatem sytuacja jest poważna, jeśli chodzi o stan zdrowia Roberta Kubicy po tym porannym wypadku na trasie rajdu Ronde di Andora. My wszyscy mamy nadzieję, że to nie są do końca prawdziwe doniesienia, jeśli chodzi o ten aktualny stan zdrowia Roberta i że każda godzina będzie dla niego lepsza i że będą spływały bardziej optymistyczne wiadomości.
no oczywiście wszyscy mu dobrze liczą, no tylu kibiców, co on ma w Polsce i na świecie, także no też nas to przybiło bardzo, ale liczymy, że jakoś to się wyjaśni na plus, jeżeli chodzi o jego stan zdrowia.
Też już w skokach mieliśmy przecież w tym sezonie ten moment z Adamem w Zakopanem, no to się zupełnie inaczej skończyło, ale ta pierwsza chwila Mina Hannu Lepisto tam na górze, kiedy on moim zdaniem w ułamku sekundy był przekonany, że to jest koniec, tak? Że, znaczy koniec kariery, tak? Adama, jego, bo wiadomo, że po Adamie on już przejdzie na emeryturę, no i to nas uczy, że po prostu każdą chwilę trzeba wykorzystywać też w tej karierze sportowej, tak? No też nie... Ja przede wszystkim mam nadzieję już pal 6 te rajdy Formuły 1 w przypadku Roberta, ale że młody człowiek, który miał na wyciągnięcie ręki rzeczy wielkie, że on po prostu nie zostanie kaleką, tak?
Światostop.
Że będzie miał jeszcze dobre życie potem.
Bądźmy dobrej myśli, szanowni państwo. Dzisiaj ten dzień pod znakiem wypadku Roberta Kubicy. Będziemy państwa informować o tym, jak przedstawia się aktualny stan zdrowia Roberta, choćby w wiadomościach sportowych, po głównym wydaniu tych wiadomości politycznych. Zapraszam państwa gorąco. A dzisiaj Polska na szóstym miejscu w drużynowym konkursie na Mamusiej Skoczni w Oberstdorfie, ostatecznie na czwartym miejscu FIS Team Tour. Za tydzień skoki loty w Vikersund na nowej skoczni. Możemy być świadkami rekordowych odległości. Dzisiaj Rafał Kot, Paweł Wilkowicz, Maciej Kurzajewski. Kłaniamy się. Do zobaczenia.
Mówi o sobie, że jest